Cześć lwy, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Moi drodzy, czytanie na pełnię księżyca w zaćmieniu. E, króciutka energia, to co się w Waszych kartach pokazuje, e, ale też przypomnienie tutaj na wstępie, żeby sprawdzać ascendent. Gdyby to czytanie z Wami nie rezonowało, gdyby tutaj coś było dla Was niejasne, nieprzydatne, no to sprawdzajcie ascendent, porównujcie sobie tę energię i po prostu weźcie to, co dla Was jest najbardziej e, Wasze, tak? I ma dla Was najwięcej sensu. Pierwsza karta, która Wam się pokazała, to jest karta kochanków, karta relacji, karta osób, które czują coś do siebie. Przeważnie to jest miłość albo takie bardzo duże przywiązanie emocjonalne. Karta, która może pokazywać dwie osoby, które ze sobą współpracują, ale też jak najbardziej właśnie osoby, które już są w, w tej relacji takiej bardzo romantycznej. Niekoniecznie tutaj są zawsze jakieś e, romanse takie, wiecie, typu trójkąty. Tutaj bardziej chodzi o um, partnerstwo, które naprawdę wnosi do waszego życia zaufanie, takie, wiecie, wspieranie się wzajemnie. E, ale też, e, jak wiecie, w tej karcie kochanków pokazują się nam sprawy wyborów, które będą dokonywane przez kogoś indywidualnie. Może to być oczywiście dotyczące małżeństwa, partnerstwa, ale jeśli nie, no to tutaj sam wybór się najbardziej pokazuje w tej karcie i wtedy e, plany na przyszłość, jakieś decyzje, które będą w, w jakiś sposób bardzo kluczowe i ważne, żeby się kierować i sercem, i rozumem, nie tylko jednym albo drugim, tylko żeby to połączyć, bo tutaj to jest bardzo ważne. E, znak zodiaku Bliźniąt się Wam tutaj pokazał, jeśli chodzi o tą kartę, może to też być e, dla kogoś z Was ważne. Teraz karta, która przechodzi do przeszłości, to jest karta sześciu mieczy. I ta karta mówi o tym, że zostawiasz za sobą trudniejszy okres, możesz wychodzić z jakiegoś kryzysu, a sytuacje, które były niejasne, mogą się powoli tutaj już stabilizować, po prostu zacierać. Tutaj jest zostawiam coś za sobą, wychodzę z tego. To jest taki powolny proces, ale to już jest proces taki ukierunkowany, który mówi o tym, że no już tam nie będziecie wracać, dlatego że jakby ten czas już jest zamknięty, zakończony i decyzja została podjęta. Wychodzenie z czegoś, więc tutaj mamy jakiś proces, który już się rozpoczął. Um, może to być też fizycznie, dosłownie przeprowadzka, zmiana pracy, wiecie, takie w ogóle przemieszczanie się, powroty, um, nie wiem, do domu na przykład po jakiejś podróży, ale też i mentalnie tutaj mogłoby być tak, że no jakaś, jakaś podróż się zakończyła mentalna. Następna karta, to co może zostać ujawnione tutaj w momencie tej pełni dla Was, dla kogoś z Was, to jest karta ośmiu monet i ona mówi o zrozumieniu, że konsekwentna praca nad sobą, nad swoimi celami może przynieść jakiś efekt. I to jest karta, która mówi o tym, że jest tutaj znak, żeby z czegoś nie rezygnować, okay? Żeby dalej to kontynuować, żeby się koncentrować na tym, tak jak tutaj to się w tej karcie pokazuje.
Mimo że te, nad, te nadgodziny, ten czas, który jest, jest poza normą, cały czas mówi o tym, że to Wam przyniesie jakiś sukces, jakieś korzyści. W szczególności, że Wam się zaraz za tą kartą pokazała karta świata, więc tutaj jest coś warte no, tego głębokiego zaangażowania. Ponieważ jest karta świata, to tutaj prawdopodobnie chcecie coś zamknąć, dokończyć, uzbierać pieniądze, fundusze na coś, żeby można było jakby do, pozamykać. Kupna czegoś mogłyby tutaj się pokazywać, jakieś no, mniejsze, większe, tutaj już nie chcę mówić o jakichś posesjach, ale, ale tutaj wycieczki, jakieś zmiany po prostu, które, które będą bardzo, bardzo konkretnie gruntowne dla kogoś z Was. Znak zodiaku Koziorożca Wam się tutaj pokazał w tej karcie świata, więc to też jeszcze jakby dodatkowa, dodatkowa energia, ale w karcie świata to, na co macie zwrócić uwagę, coś zbliża się do zakończenia pewnego etapu, może to być koniec projektu, może to być jakaś zmiana w relacjach, może to być kolejny krok w relacjach, ale ogólnie sama zmiana tutaj się bardzo pokazuje i zamykanie czegoś, tak? Czyli coś zostało dopracowane do końca po to, żeby już jakby zaczynać na nowo jakiś, no, jakiś cykl, po prostu jakąś nową drogę. Karta głupca, która się pokazuje zaraz za tą kartą świata, mówi o tym, tam zostało zamknięte, teraz idziemy w coś nowe. Wolność, singiel, singielka, osoba, która się nie boi, osoba, która zaczyna naukę, osoba, która rozpoczyna jakiś nowy etap w swoim życiu, nową drogę, pomału tutaj idzie przed siebie, ale wie, że jakby tutaj nie jest w jakiś sposób cierpiąca z tego powodu, że to jest zupełnie jakiś nowy początek i tutaj znowu od początku trzeba się nad czymś skupiać, uczyć i, i gromadzić. To jest bardziej pod kątem takim, że jakby pewien etap w naszym życiu został zamknięty, teraz jest czas na to, żeby pozwolić sobie na, na coś zupełnie nowego, więc bardzo fajna karta i jak najbardziej Wam się tutaj to, to zgrywa w tej kolejności. Ale teraz to, co tak naprawdę tutaj pod tą kartą powinno się znaleźć, bo tak było zadane pytanie, czyli zdrowie i ewentualnie ciało. Zwracać uwagę na takie zbyt pochopne, jakieś ryzykowne wycieczki, no tak to nazwijmy, dlatego że mogłyby się pokazywać tutaj w tej karcie ewentualne jakieś kontuzje, którymi moglibyście ulec, więc nie wiem, czy się gdzieś byście wybierali taką drogę, że trzeba zadbać o to, żeby no właśnie nie ulec jakiejś kontuzji, byłoby wskazane, ale to jest dla tej grupy osób, która faktycznie tutaj to usłyszała i ma to w planach. E, jakieś wrodzone rzeczy, wro-, wzro-, wrodzone po prostu jakieś, nie wiem, wady po-, mogłyby się tutaj przypom-, przy, e, odnawiać, o tak może. E, więc, e, to moglibyście zacząć odczuwać ponownie, ale to też jest karta, która mówi o układzie nerwowym, więc jeśli zdrowotnie może tutaj być też tak, że ten układ nerwowy by zaczął też w jakiś sposób Was informować, że no coś mi tutaj nie gra, trzeba się za, za to zabrać. Więc karta głupca, być może jakieś nowe, nowe lekarstwa, nowe, e, suplementy, e, nowa aktywność, która by w jakiś sposób Wam, e, Was wyrwała na przykład z takiego siedzącego trybu, trybu życia i być może tutaj też jest to pokazane, że zadbaj o to, żebyś był bardziej, czy była bardziej aktywna, więc, e, to macie tutaj, jeśli chodzi o tą kartę. Teraz następna karta to jest karta dziewięciu buław i tutaj, e, w tej karcie, mm, w podtekście są relacje. Jak to się u Was pokazuje? E, bardzo dużo ostrożności w kontaktach z innymi osobami. To jest karta, która mówi o tym, że nie chcecie się rozczarować, być może z przeszłości tutaj się coś już, e, zadziało takiego, że, e, w związku z tym ta lekcja została wyrwana, wyciągnięta i, i teraz jakby się tym też, e, kierujecie, żeby tak nie wierzyć wszystkim, e, nie każdej osobie, która stanie na waszej drodze, czy to jest praca, czy to jest po prostu jakikolwiek moment waszego życia, tutaj ta ostrożność jest pokazana. Może też tak być, że, em, jest troszeczkę zmęczenia tutaj, jeśli chodzi o osoby, z którymi macie do czynienia, bo w jakiś sposób no, nie do końca im ufacie i to by była też karta, która by coś takiego pokazała. I ponieważ wy macie zaraz za tą kartą piątkę buław, no to tutaj zaraz przejdę do tematu, z którym ona jest związana, ale tak jakby wy wiecie, że niektóre osoby z waszego otoczenia, e, naprawdę potrafią was, e, w jakiś sposób wprowadzać do waszego życia chaos i wtedy w związku z tym wy staracie się tutaj, e, jakby zapanować nad tym wszystkim <clears throat> cierpliwie i wytrwale. <clears throat> Sorry. <clears throat> E, mój głos już mi wysiada. E, wiecie co, tutaj byście, e, byli dosyć cierpliwie wytrwali w tym, żeby jakby wam te nerwy nie puszczały, ale równocześnie chcielibyście też, e, em, spróbować wprowadzić tutaj jakiś porządek do tego, um, z czym jakby inne osoby nie potrafią sobie poradzić. A teraz, e, sama karta buław, e, piątki buław mówi o finansach tutaj. I ta karta właśnie pokazuje, że może być tak, konkurencja, mogą być jakieś konflikty, ale też, e, konieczność negocjacji, która mogłaby Wam przynieść, e, e, wywalczenie po prostu swojej, e, nie wiem, pozycji, czy swojego zdania, czy po prostu wywalczyć coś. Em, i żeby uwierzyć w to, że, że faktycznie możecie no, na to wpłynąć. Także to jest pozytywna karta, jeśli chodzi o finanse, ale przygotujcie się na to, że jeśli będą zdobyte, to nie tak, wiecie, że to nie będzie tak lekką ręką, nikt wam tutaj niczego nie da, pod warunkiem, że sobie sami na to nie zasłużycie, więc jest no, troszeczkę tak konfliktowo. A teraz następna karta, ta karta rezultatu finału, to jest karta kapłana. I wy macie pokazanego nauczyciela. Nauczyciel, tu jest partner często, to jest osoba, która ma jakieś zasady, która może się znajdować w urzędach, ktoś, kto ma do czynienia z dokumentami, to jest doradca, to jest jakiś mentor pokazany, więc jak najbardziej tutaj zwróćcie uwagę, że w tym efekcie końcowym macie jakąś ważną lekcję lub jakąś ważną radę. Możecie się do kogoś takiego zwrócić, możecie mieć z jakimś nauczycielem do czynienia. I tak nauczyciel, mówmy w przenośni, bo to może być jakaś taka osoba, która, nie wiem, zna dobrze was, e, potrafi wam coś doradzić sensownie, nie, nie z punktu e, samej sytuacji, tylko z, z takiej bardziej obiektywnej, dlatego że być może ma większe doświadczenie, być może wie, e, jak coś działa i wtedy no tutaj no jakby może się ta osoba bardzo sprawdzić w jakiejś takiej konfliktowej sprawie um, dla was samych i konsultacja z taką osobą by była jak najbardziej na miejscu. Znak zodiaku byka wam się tutaj pokazał, jeśli chodzi o tą kartę finalną. Macie też w dodatkowej karcie pazia mieczy, wiecie o tym, że to jest też no tutaj nauczyciel i uczeń by mi się pokazywał, ale no wiedza, chyba wiedza, którą, która ma być um, osiągnięta, która ma być tutaj zdobyta. Wypytywanie to jest karta komunikacji, to jest karta troszeczkę takiego przebi- przebić się przez mur e, e, z taką siłą osoby, która jest niecierpliwa. E, tu by się to pokazywało. Ja nie wiem, czy to jesteście wy, czy to po prostu możecie mieć z kimś takim do czynienia tutaj w tym okresie pełni, no to wtedy zdecydowanie ten ktoś będzie próbował was w jakiś sposób, e, nie wiem, e, przetestować, tak, w ten czy w inny sposób i sprawdzić, jak, jak jesteście wytrzymali. No mam zamkniętą jakąś sprawę tutaj totalnie, dziesiątka mieczy, więc no to jest podobna karta do tej karty świata, tyle że ta jest bardziej taka, że jest odczuwalna. Świat to jest takie po prostu dopełniło się coś, bo już no, cykl, cykl jakby się zamknął, tam już się nie dało nic więcej zrobić, a tutaj jest tak jakby z otoczenia, ciągle ktoś by wbijał jakąś szpileczkę, um, no i jakby już przyjdzie czas na to, że to się zamknie, zakończy, albo wy to sami zrobicie, bo po prostu jakby to już jest czas na to, żeby z tego się uwolnić. Więc patrzcie pod swoim kątem, co jest dla was istotne. A ja was ściskam, pozdrawiam i życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrowionka.